Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a to jest szybki shorcik otwierania Star Signing. Mam zaległą paczuchę, więc sobie otworzymy ją. Zobaczymy, co tam w środku było. O, się porwała niestety. Chciałem ładnie otworzyć, ale jak widać nie da się. Niestety. Coś tu mam kurde za palcem. Się uderzyłem w palca i nie wiem, czy to nie krew, krwiak jakiś, czy co. No i co tu mamy? Douglasa Luiza. Mamy Jana Niklasa Beste, Conceição, Alvareza. Czekajcie, może wam trochę światła przybliżę. O, tak chyba lepiej. Carillo, Pavlidisa, Koopmeinersa, Barreiro, Pawlo, Pawlowicza, Kyliana Mbappé. To taka fajniejsza, to może odłożę tu. Ale z zagiętym rogiem chyba. Fofana, Muso. Mamy Thurama, Sancheza, Royala. W ogóle jakieś kurde rysy mają te karty. Endrick, też spoko karta. Sporo tych kart w ogóle. Alvaro Morata, Robin Lenormand. Tutaj mamy Nico Gonzaleza, Sorlota, Reala Flamingo, Daniego Olmo. No to też dla mnie taki fajny. Jestem fanem Barcelony, więc <laughs> no Real też oglądam, więc tak naprawdę jestem fanem tego i tego, ale tak ogólnie kibicuję Barcelonie. Wojong Jung. Mamy Conora Gallaghera, Marcosa Acuña, Belociana, Sterlinga. Tutaj mamy, kogo to, kto to jest? Romans. Kurczę, denerwuje mnie to za palcem. <laughs> Za paznokciem. Mamy, o Jezu, ciężko czytać, Wahi. Tutaj mamy Ito, Pezelle. Strasznie ciężko przeczytać te nazwiska, powiem wam. Alexis Garcia. Tutaj mamy Federico Chiesa, Cabala, Savinho, João Palhinha, Calafioriego. Mamy Terriera, Gundogana, tak jak na limitce. Możecie na jednym szorcie zobaczyć. Di Gregorio. Tutaj mamy Rudiego, Olise, Merino, Zielińskiego, fajna karta też, Greenwood, Taremi, Hujbjerg, Gustavo. No i to tyle, tu jakiś kodzik. A jeżeli chcecie którąś z tych kart, to możecie wejść na moje Vinted, link w opisie i zostawcie łapki w górę. Cześć!